Będę udawał. Nie, nie, nie będę udawał, nie będę. Nie będę. Z tyłu za mną, moi drodzy, z tyłu tam za mną, tam, tam się będzie robiło pizzę. Tam. Pamiętacie w tym barze tutaj, nie? W tym barze kiedyś, tutaj ta sala, która jest tu przede mną i za wami teraz, tu były stoliki, siedziało się, dalej się wchodziło i tu też były stoliki, tam też były stoliki, prawda? Tam dalej była kuchnia. U nas będzie inaczej. Tu będziecie mieli taką długą wydawkę, taką długą ladę, gdzie będzie pizza, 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 makaron, panino. Tam dalej, tam dalej będzie bar, gdzie będziecie mogli napić się kawy za trzy złote pięćdziesiąt, za trzy złote pięćdziesiąt. Tak samo jest jak w innych naszych trzech lokalizacjach. Tak samo, za trzy pięćdziesiąt i już od siódmej rano. Natomiast z tyłu za mną tutaj ta cała, co była kiedyś salą, gdzie dużo osób mogło siedzieć, to tylko tamto pomieszczenie, które jest duże, pamiętacie na pewno, tam będą dwa piece dwukomorowe, jeden wielki, drugi mniejszy, w którym będziemy robili pizzę. Później jeszcze będą dwie inne, dwa inne pomieszczenia, gdzie będzie przygotowanie tego wszystkiego. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to, moi drodzy, wszystko to przygotowujemy, żeby było gotowe we wrześniu. Jak wrócicie z wakacji, studenci jak wrócą z wakacji, to na sto procent lokal już będzie otwarty. Natomiast uczniowie szkół, licealiści, podstawówek i tak dalej, no to jeszcze będziecie musieli poczekać może tydzień, dwa. Bo planujemy otwarcie tego lokali, lokalizacji cztery, numer cztery, Vicenti Pizzeria al Taglio w połowie września. Róg Garbarska dwadzieścia sześć, Karmelicka siedemnaście. Miejsce jedno chyba z bardziej znanych w Krakowie. Chyba jedno z bardziej znanych, bo ten bar, to ja słyszałem, że osoby, które mają po siedemdziesiąt parę lat, to tutaj co niektóre osoby, poznałem niektóre osoby, które mają siedemdziesiąt dwa, trzy lata mniej więcej i w tym miejscu odbywały praktyki. Ile się ma lat, jak się robi praktykę? osiemnaście? Pomyślcie sobie, ile czasu było otwarte to miejsce. To jest kawał historii. Kto tutaj nie był? Ja, co nie jestem z Krakowa, to byłem tutaj kilka razy. A ci, którzy są z Krakowa?
Czyli ja się cieszę, że my tutaj będziemy, że Vicenti tutaj będzie, że będziemy częścią historią. Praktycznie, można powiedzieć, staniemy się historią Krakowa. My jako pierwsi, Vicenti jako pierwsza lokalizacja, jako pierwsza pizzeria al Taglio, która utrzymuje się tak długi czas w Krakowie. Stuprocentowo oryginalna jak w Rzymie.